Hejka widzowie. Yy, no, po pierwsze przepraszam za yy, dźwięki w tle i że tak długo nie nagrywałam filmików. Yy, no bo no... No bo no, no zapomniałam trochę. I na szczęście przypomniała mi moja y, przyjaciółka. Na początku chcę pozdrowić Oliwię i Zosię i dzisiaj będziemy otwierali takie hity mango. Ogólnie już nagrywałam ten film, ale miałam problemy techniczne i gdzieś tutaj go otworzyłam. O, tutaj jest już otworzone. I pierwsze nie powiem wam, gdzie był zakupiony. Yy, zaczekajcie. O. No bo po prostu nie wiem. Dobra, lecimy z tematem. Trochę się pokryszył, ale to nic.
Ej.
Nawet dobra. Więc polecam i pa pa!